Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Marcel i jego świata. W dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy robić, zaraz Wam powiem. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, wchodźcie na Discorda, TikToka, na Tipply, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Link będziecie mieli w opisie, w ogóle wszystkie linki macie w opisie. I od pierwszego tematu, którego chcę zacząć, to zrobiłem piosenkę Świąteczny Sen ze sztuczną inteligencją. Jeżeli jej jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do jej odsłuchania, bo myślę, że fajny kawałek mi z tego wyszedł. Link będziecie mieli do tej piosenki w opisie do tego filmu, więc tak to wygląda. Co ja wam jeszcze chciałem powiedzieć? Też właśnie nagrałem film o ze śniegu, shortsa z tego zrobiłem i film taki normalny, chyba jednominutowy, więc też tam zachęcam was do obejrzenia też tego filmu. Też niestety dostałem prawa autorskie za ten film ze śniegu, bo nie użyłem swojej muzyki, bo to była muzyka nie moja, na prawach autorskich, ale po prostu odwołałem się do tej muzyki i tak to wygląda. Kolejnym tematem jest to, że u mnie w mieście jest jarmark i też coś tam spróbuję dla was porobić, zrobić coś, nagrać albo porobić jakieś zdjęcia, więc no może być ciekawie w tym vlogu. A ja teraz się z wami żegnam, nie wiem, kiedy się zobaczymy. Witam was ponownie. Byłem na jarmarku, przed chwilą z niego wróciłem. Coś tam mam już dla was już parę zdjęć dla was porobiłem, ale to spokojnie zobaczycie w montażu, bo za chwilę jeszcze raz zejdę i spróbuję wam nagrać Zalię, czyli wokalistkę młodego pokolenia. I zobaczymy, czy coś tam mi się uda sfotografować lub tam coś nagrać. Wszystko potem zobaczycie za chwilę w montażu. Mam nadzieję, że coś tam mi się uda nagrać, więc za chwilę widzimy się na rynku. A i jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć, że poopowiadam wam wszystko, jak wrócę z tego koncertu, ale to potem za jakiś czas. Co tam były, za jakie budki i różne stoiska, ale to potem. Teraz zobaczcie, co się działo na tym koncercie, oczywiście jak mi się uda nagrać.
Na te kilka spojrzeń, choć ty już nie zabić mnie.
Piszę tą historię, bo będzie jak ma być. Nie ma w tobie nic, co mi burzy krew. A teraz o nie, chcę znowu nabrać się, więc nie zawidź.
Teraz ja to
Dzisiaj te same rzeczy chcę się bronić, ja nie mam przed czym, bo wiem.
starczy.
I czemu wszystko czarno znów widzę, jeszcze wcale nic nie zrobiłeś i
Starczy.
Podnoszę uśmiechy z taksówkarzem. Przeszukam każdy kąt od Odessy po Panamę.
I tylko proszę, zrób to dzisiaj, dzisiaj, bo jutro mogą się nie przydać. I tak zostanę tylko w obietnicach, w myślach, w niedopalonych papierosach, na nich moja szminka. Zgubiłem się nocą, miasto wystawia kły, razem z poranną rosą będę dzwonił jak zły.
Kawałek.
Zostawiliśmy w Kioto cały spokój, a dziś już nie umiem odpocząć, kiedy u niego śpi.
Zrobione?
Nic mnie nie
Obchodzi, tylko to już z kim się kładziesz. Szampan niech się chłodzi i gram z losem już na barze.
Tańczy do melodii, którą nuciliśmy razem.
Chodząc po Japonii, pod Myslovitz Nirvana.
I w innym miejscu znów nad ranem, ranem. Nasze melodie znam na pamięć. Ty też myślami gdzieś za oceanem. Dalej liczę po cichu, że mnie kiedyś znajdziesz. Wszyscy zgubiłem się nocą, miasto stare kły, razem z poranną rosą będę dzwonił jak zły. Zostawiliśmy w Kioto cały spokój, a dziś już nie umiem odpocząć, kiedy u niego śpisz. Zgubiłem się nocą, miasto stare kły, razem z poranną rosą zostawiliśmy w Kioto. Już nie umiem odpocząć, kiedy u niego.
Witam Was kolejnego dnia. Tak jak Wam mówiłem, Koncert, gdzie śpiewała Zalia. Wy już to zobaczyliście, bo to już zmontowałem. I tak, chcę Wam powiedzieć, co tam było na tym jarmarku, jakie tam były stoiska, jakie budki. Była budka ze świeczkami i z różnym jedzeniem. Na przykład była budka z churriosami, gdzie też był taki gadający renifer. I poza tym chciałem Wam jeszcze powiedzieć, o prawach autorskich Wam mówiłem. No i co? To tyle. Mam nadzieję, że ten taki film świąteczny Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, komentarz, subskrypcję. Wchodźcie na Discorda, TikToka, jeżeli chcecie mnie wesprzeć jakąś płatnością, to wchodźcie na Tipply, linki wszystkie macie w opisie. Piszcie do mnie na maila marcelkarasek2@gmail.com i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!